Siemano, mam dokładnie tyle dni na to, żeby zrobić formę na swój ślub w Chorwacji. Na początku tego challenge'u moja forma wyglądała tak. Teraz ona wygląda tak. Jak widzicie, progres jest dosyć spory. Ale to nie koniec mojego challenge'u, także daj serducho, zostaw obserwację i koniecznie śledź, czy uda mi się wytrwać do końca mojego wyzwania. A dziś 6:00 wyjeżdżam do pracy, ale nikogo to nie interesuje. Lecimy szybko na trening. Pierwsze, co robimy, to siady, rozgrzeweczka. Finalnie robimy 130 kg, 3 serie po 3 powtórzenia. Następnie przechodzimy do prawilnej ławy, ponownie szybka rozgrzeweczka. Finalnie mamy 100 kg, 3 serie po 5 powtórzeń. Na dobicie pleców robimy wiosłowanie, obciążenie to 60 kg. Na bareczki wjeżdżają wznosy bokiem, 10 kg, 3 serie, 13 powtórzeń. No i klasyczek na łapę, czyli uginanie ramion, 17,5 kg, 3 serie, 8 powtórzeń. Jak widzicie, troszkę było bujane, jego lifting delikatnie wjechał. No i na sam koniec przypineczka, sprawdzanie formy. Pakujemy mandżur, lecimy szybko do Lidla na zakupy, robimy sobie obiadek, ryż, kurczak, sos korma. Tak to wygląda, smakuje zajebiście. Tu macie makroski, papa, nara.